A, jak pięknie. Dumam o żonie. Tam każdy duma, когда my byli na wojnie. Sherlock Holmes z lasu. Włóczykij Filipek. Na tropie poroża jelenia. Gdzie Watson? Watson! Watson! Znowu mi zaginął w akcji. Szajse. Oczywiście rzecz biorąc, fajka drewniana. Super sprawa. Ręce mam już czarne jak murzyn. Och. Chciałbym pozdrowić wszystkich oglądających i pozdrawiam serdecznie prosto z poradzieckiego zagajnika Filip Lecowski, Dashboard. Pozdrawiam.